Hello, Beth. Beth. To jest nasza Beth z miotu B. No, taka malutka była. Dzisiaj ma ile? Z lutego. Jest z lutego. Tak? Co tam się stało? Chcesz się pomizieć? Tak? No co? Gdzie idziesz? No chodź. No jak widać, dobrze urosła. Hej. Co tam? O. No się urodziła w lutym w tym roku. Chciałem tylko pokazać, jak koty w naszej hodowli rosną. Jak później wyglądają. Dzisiaj mamy ma pół roku ma. Wygląda praktycznie jak dorosła już kocica. Pokaż pyszczek. Pokaż pyszczek. No pokaż się. No. Oczka jeszcze się nie wybarwiają. Tak? Dobra, nie będziemy jej przeszkadzać już. Zdrapak. Zdrapak. I tu nasza ruda Afi. Właśnie kończyła karmić. Co tam, Bet, powiesz? Wszystko dobrze? Tak, tak. To jest nasz Becik. No nie mówi mała. Co tam? Wszystko dobrze? Tak? No dobrze, dobrze. To jest nasza Bet w hodowli Niebieskie Misie. Nie? Betka? Malutka Bet. Będziesz teraz sobie tutaj leżeć? Tak? Gdzie z tyłu będziesz mnie drapać? No, sobie tak. Uciekasz? Nie chcesz być dzisiaj kręcona, co? Nie chcę, żeby cię tata nagrywał. To łobuziaro ty. Dobrze, już kończymy.
Skończymy, czy jeszcze by... O, wąchamy?